Witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie sobie kanał, cześć pani. Wypociny Productions.
Witam, witam widzowie i fani, z tej strony Gertruda Gnik. Zapraszam Was do oglądania nowego odcinka Wypociny Production.
Słuchajcie, no od tego zacząć, widzowie, że będziecie może w szoku trochę. Osobę kojarzycie i na pewno osobę, taką dziewczynę o ksywie Mary. Mary, to mam złą wiadomość, widzowie, bardzo złą wiadomość. Bądźcie przygotowani teraz, jak to powiem, żebyście nie byli w szoku, że Mary nie żyje. Zmarła. 2 tygodnie temu coś takiego. Powiem wam, widzowie, była chora na serce. Miała problemy zdrowotne z sercem i z ciśnieniem. Źle się poczuła na ulicy i zemdlała i zamiast
Co to znaczy zemleć? Mary zemlała. <laughs> Ja pierdolę, ja nie mogę z jego Mary zemlała. Memlać to można bułkę.
paść głową do tyłu, no to poszło do przodu. I jej się zęby wszystkie rozsypały. Popękały po prostu dziąsło, kości no, połamały się, czyli dziąsło, całe jej zęby poszły wszystkie.
Żeby Mary przy upadku wypadły wszystkie zęby, to musiałoby jej kurwa paleta, dosłownie musiałaby jej kurwa paleta pustaków spaść na łeb i obić ją z każdej możliwej strony.
I po prostu no, ona miała problem zdrowotny, czyli ona miała problem z sercem, tam z ciśnieniem i w ogóle Mary była schorowaną osobą. Schorowana była Mary. No, faktem, że po jakichś tam spinach pomiędzy mną a azbestem Mary była kupę lat temu spina tego, jako my się tam pogodziliśmy. No i faktycznie no Mary przyjeżdżała do nas tam na odwiedziny. No i nie wiem, kiedy to było, przed wszystkimi świętami.
To Mary przyjeżdżała na odwiedziny, zabrzmiało, jakby byli zamknięci w jakimś gułagu, kurwa, co najmniej, albo innym zakładzie karnym. Natomiast bardzo przykre jest to, że stracili obydwoje źródło <laughs> swojej masturbacji, bo Tiger walił stulejkę do Mary, a Kobra sobie do niej jechała z palca w rytmie piosenki Szasza Szalona.
Dziąsło miała mieć robione wkręty, czyli sztuczne zęby.
Te same wkręty, które Tiger nosił w uszach.
No ale doszło jak doszło, że po prostu nie wiem, to co ja dowiedziałem się, że miała zawał serca, była przygotowywana na znieczulenie, na robienie tego, no i podobno pikawa jej siadła. Czy serce jej po prostu już nie wytrzymało tempa.
Zmarła, upadła ze schodów i umarła, jak Amelka. Benz.
Mary, nie wiem ile miała Mary lat. Konstantin, ty pamiętasz? 30 coś? 39? Ja nie wiem, bo kobiet się nie pyta w ogóle o wiek. Od tego zacznę. 39, 38 chyba.
Kulturalny Melin. Kobiet się nie pyta o wiek.
Co ty kurwa piszesz, Gośka, że wykopni? Po chuj to piszesz w ogóle?
Ale o co ci chodzi?
Ja widzę, co ty piszesz. Nie pisz, że to wykopni, to są debile jakieś, kurwa. Na chuj to piszesz, kurwa.
O co ci chodzi?
Ja widzę.
O co ci chodzi?
Gośka, przestań robić z tego awantury, z tego, kurwa.
Ja nie robię.
No to przestań pisać, kurwa.
Konkluzja wypowiedzi jest taka, że Mary dostała wstrząsu anafilaktycznego od użycia znieczulenia.
Mary dostała ode mnie, widzowie, ode mnie telefon.
Ten telefon to jest prawdopodobnie jedyna rzecz z Meliny, która nie trafiła do Lombardu, bo była u Mary.
No i Mary opowiadała nam, że ma uszkodzony telefon. Tego, ja akurat miałem telefon Samsunga. No i właśnie dałem jej telefon tego Samsunga. Z telefonu, tak. Kindybał ma tu dobre informacje, ja też mam dobre informacje,
Czyli standardowo poleciała mało śmieszna wkrętka, na którą nikt nie dał się nabrać oprócz Tigera i Kobry. I było to przygotowanie do kontrolowanego wycieku tajnych taśm związanych z molestowaniem Amelki, z pobiciem baby z mopsu oraz z wkładaniem palca w kałek dziecku.
że Azbest ma informacje rozmów, w ogóle rozmów Mary z nami, czyli ze mną i z Kobrą, i co chce rzekomo iść do sądu, rzekomo z tymi ale dowodami.
Tylko teraz powiem wam tak szczerze. Gówno zrobi.
Gówno zrobi, ponieważ rzeczy, o których jest mowa, zapewne już dawno są na jakiejś wokandzie, więc kontrolowany wyciek, o którym większość osób z AFT wiedziała zdecydowanie wcześniej, kolejny raz się nie udał.
Wiecie dlaczego? Bo jest obcą osobą. Nie jest ani z rodziny, ani kolegą, ani przyjacielem. Jest śmieciem totalnym i po prostu...
A więc tak Tiger bluźni na Azbesta, który mu przywiózł kapuczynę i Happy Meala. Bonzo, ty cwana kurwo, nie gryź ręki, która cię karmi.
Nie wiem, próbuję ugrać jakby. Dlaczego to no sądu jest takie na tych głosówkach? A to jest długa historia, ja wiem co, jak, tego. On chce iść z tym do sądu, tylko jest jeden zasany problem. <laughs>
<laughs> Sprawy już są w sądzie, oto jest jedyny problem.
Powiem wam, no widzowie, że on gówno to zrobi. To, że pójdzie do sądu oskarżyć nas o coś tamtego. Tylko żeby nie publikował tych rzeczy z jej telefonu. A wiecie o tym, że za to jest jakby, no, widzowie, karane. Za to, że udostępni to publicznie.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej.
Dostaniecie mandat w wysokości miliarda złotych. Tak, kochani, miliard złotych. A wiecie, że ile miliardów złotych jest w Polsce? Może złapać CBA, CBŚP i tak dalej.
Mimo to, że nie ma jej, ale rodzina może się do tego doczepić. Tak jak się zabezpieczy, na pewno Azbest nie ma żadnych głosówek. Słuchajcie, nie wiem co tam Nery miała w telefonie, nie wiem, ale za udostępnianie, nieważne czy ta osoba żyje czy nie żyje, jest to przestępstwem karalnym. Ale głosówki, co dzisiaj włączał, a to faktycznie jakieś tajne, co mogą ci zaszkodzić. Nie, wątpię w to.
Powiem ci, że wiesz, ona miała z tym sraniem bardzo kiepsko. Pamiętam do dziś, że Gośka musiała jakiś papier tego, żeby jej wyciągnąć to gówno. Że ona miała problem ze sraniem. I ona nieraz papier, czy wiesz, musiała palcem tam wyciągnąć nieraz to gówno, które nie chciało, wiesz, tego Takie jakby naciskanie właśnie tego, żeby to gówno wyszło.
Widzowie, sześciopak papieru toaletowego kosztuje 6 zł. Czopki glicerynowe, które pomagają wypróżnić się w momencie, w którym kał ci się zatrzymał, również kosztują 6 zł. 6 zł to jest wartość uszanowania dobra fizycznego dziecka, godności dziecka. Kobra postanowiła wkładać Amelce papier toaletowy tyłek, żeby wycisnąć kupę. To jest kurwa hit i kuriozum.
Czyli tu wychodzi na to, kurwa, że rodzina zastępcza tak wykręciła sprawę, że tego. Amelka też. Ja nie wiem. Ja ci powiem tak. Amelka nie pamięta, na pewno nie pamięta. Tylko rodzina zastępcza coś napierdoliła.
Drodzy widzowie i fani, piszemy serduszka w komentarzach dla rodziny zastępczej Amelki.
Bo ona była malutka jeszcze. Jak miała problem ze straniem. Coś jej, kurde, nagadali. Tego ona jest młoda, mała jeszcze, wiesz, tego i wiesz, łyknęła. Właśnie o tym mówię, że Amelka miała problem ze straniem. Ta kupa nie chciała jej wychodzić, płakała, nie wiem co. I Gośka próbowała jej, wiesz, wyjmować jej tą kupę. A rodzina zastępcza ją nakręciła tego wszystkiego.
No i oczywiście na kogo zrzucić winę? Nie na złą dietę, nie na brak witamin, minerałów w diecie pełnowartościowych posiłków. Tylko kurwa na dziecko, które nie jest jak zwykle niczemu winne.
I widzisz, składa się do jednej całości. Bo też czytałem to pismo, ale mówię, kurwa, coś jest nie halo, mówię, no coś nie pasi. A przypuszczam, że rodzina zastępcza po prostu, kurwa, podpuściła Amelkę, inne rzeczy i tyle. No dobra, to trzeba, wiesz, napisać pismo, spróbować, wiesz, to jakoś kombinację robić. No, to już klocki się poukładały. Mary, Gośka po prostu miała to w dupie, jak się mówi, z dzieckiem, z Amelką i wiesz, granie w The Sims. Gośka potrafiła i do dziś teraz gra sobie na Xboxie, tego nic nie robi, no to jest to samo. To masz odpowiedź właśnie. Wiesz co, Mary, no ja to w ogóle staram się, wiesz, z czymś tu zrobić to inne rzeczy, żeby było ok. A Gośka usiądzie na Xboxie, tego przynieść, zanieść, zrób mi cappuccino, zrób mi kawę. No to już kurwa zaczęła mi ręce opadać. Ja, uwierz mi, Mary, że ja nic nie odzywam się, bo wolę wyjść, napić się piwa, niż żebym na Gośkę się wydarł.
Widzicie widzowie, znacie już przyczynę alkoholizmu Melina. I teraz zobaczcie, jak ciocia Mary i wujek Azbest dbali o małą Amelkę, jak długo nic nie robili, żeby doszło do molestowania dziecka. Uwierz mi, Mary, że jak cię kiedyś spotkam, albo tego twojego kieleckiego scyzoryka, to wam nogi z dupy powyrywam.
Bo Gośka nie rozumie, ja specjalnie patrzyłem sygnał za sprawę, bo Z tego wszystkiego właśnie mówiła, coś tą sygnaturę sprawy znam. No i wziąłem jeden dokument, drugi dokument, sygnatura sprawy się zgadza. No to chodziło o Amerykę to po prostu. Bo sygnatura sprawy mi pasuje, no wzięło sobie. Zgadza się z sygnaturą sprawy właśnie zabezpieczęto o molestowanie właśnie. Zgadza się z tym, bo ja sobie specjalnie sprawdzałem właśnie tą sygnaturę.
Ja mam do ciebie pytanie, Bonzo. Czy tobie też mama lub tata wkładali palec w dupę, żeby ci gówno wyciągnąć?
Nie, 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 to Gośka źle ci tłumaczę. Po prostu ona dostanie, no widzisz, no Gośka nie jest w temacie. Ona dostanie listem o wstawieniu się na badanie psychologiczne biegłych lekarzy i stwierdzą, czy ona jest poczytana, czy nie jest poczytana. Gośka źle w ogóle tego, ja rozmawiałem z tą panią. Po prostu Gośka musi dostać pismo, żeby się wstawić na badanie psychologiczne, czy ona jest w ogóle poczytana, czy nie. To ja ci mówiłem to ostatnio. No Gośka nie jest w temacie, bo ona się tym nie interesuje, no ja bardziej się interesuję. Po prostu Gośka to nie widzi, że sygnatura sprawy jest ta sama. Po prostu ona nie wie, nie widzi, no bo ja ostatnio jak ten list przyszedł, to sygnatura sprawy musiałem porównać. I zgadza się z tą sygnaturą sprawy Ameryki. No i widzisz, no, i koło się zamyka, a Gośka tego nie rozumie. Tam nie ma z jakiego powodu jest zgłoszenie. No przypuszczam, że tak ci mówię, rodzina zastępcza coś odpierdoliła i tyle, no. Co ci, wiesz, i nie w jedną bańkę, to w drugą, no. Powiem ci w miarę tak. Nie udało się tu sprawy tego, że o molestowanie, bo tak, sprzęty są sprawdzone, do oddania są, to kombinują, tak ci tłumaczyłem, że rodzina zastępcza kombinuje, bo widzisz, to jest właśnie to, co ci Gośka też tłumaczę. Każde dziecko, co mają, mają z tego pieniądze. Tam mają dwoje, to jest troje, bo jest Amerykan. Jedna osoba odpadnie, no to mają dwie wypłaty, można powiedzieć. No to o to kombinują. Teraz to kombinują w różną stronę. No tak, no oni specjalnie to robią z tego powodu, że tak ci tłumaczę. Odejdzie Amerykan, to mają tylko dwie wypłaty. Mają tam Kacpra i tam jeszcze tego starszego, nie wiem jak się nazywa. No. O to chodzi. Chodzi o pieniądze. I to nie małe. Gośka tego nie rozumie, bo ona nie widzi sygnatura sprawy, bo ona nie patrzy się na sygnaturę sprawy, tylko patrzy, o, bo pobicie tam tego wujka, czy tam tak jak ty mówisz. Nie, nie. Sygnatura sprawy się zgadza z tym, co przyjechali o molestowaniu, o te sprzęty. Właśnie. No ale Gośka się nie wytłumaczy, bo Gośka jest, wiesz, najmądrzejsza, sorry, na świecie. No i jak to wychodzi? No widzisz, jak to wychodzi.
Taka jest prawda, że ani ty, Bonzo, ani Kobra nie zostaniecie najprawdopodobniej skazani za to, że molestujecie własne dziecko. Ale jak brzmi klasyczek, nie sąd was skaże pedofilii.
I co kurwa, głaszczę mróz po stulejku, Melinie.
Się uduszę. Bez Krzyś się stępę.
Azbet puszczał nagranie, jak opowiadałeś o kobrze, że wsadzała córce palce w odbyt, jak to wytłumaczysz?
Dobra, dzięki za piątkę. Dobra, dzięki za piątkę. Chociaż zrobiłem.
Kobra, ty przede wszystkim wiesz, o co chodzi. Oczywiście, że wiesz, o co chodzi. Gertruda musi powrócić i zacząć was wyjaśniać, bo się rozbrykaliście uszatki pierdolone.
Amelia z rodziny zastępczej w Brzezinach wpłacił 5 złotych, moja matka Gośka psycholka z dwubiegunówka, mitomanka, molestowała mi palce w pupę tak głęboko, że aż mi plutki sprzed tygodnia nosem wyleciały. Dokumenty z prokuratury Beda opublikowane wszędzie, gdzie się da.
Dobra, dzięki za piątkę. Wow, baben. Znowu zarobiłem, widzowie, widzicie? Co są ofermy? <laughs>
Zobaczymy, kto się tak będzie śmiał ostatni. Bonzo, żeś bardzo, bardzo mocno mi nacisnął na odcisk. Oj, niefajnie się zachowujesz. Fajnie jest, Azbest, wysyłać takie donaty z Mary, mówiące o tym, że Amelka była molestowana. Gdzie jest wasze sumienie? A no tak, zapomniałam, że nie ma, bo przecież obydwoje porzuciliście dla Melina swoje dzieci. Tym zabrali córkę, ta zostawiła córkę w Krakowie, ten kurwa zostawił z Ewą Pirce swojego noworodka, bo musiał jeździć na Melinę. No kurwa, wzorowi rodzice, może zacznijcie pisać poradniki jakieś.
Jak widzowie, jak to się fajnie składa? Jak ta karma wraca do tej osoby?
No właśnie, karma wraca, bo nie ma za co nagrzać na Melinie, rachunki za prąd po kilka tysięcy, sąsiedzi patrzą się na ciebie jak na ostatniego cwela, śmiecia, na ostatnią kurwę. Taka to jest karma sprawiedliwa. Uszatku, zginiesz marnie.
Tego typu finał wpłacił 5 złotych. Zobaczysz, jak się nauczysz biegać, kiedy Gośka jutro usłyszy nagranie, jak na nią gadałeś, jaka jest głupia i brzydka.
Dobrze, dobrze, czekam.
Plus do tego wiele innych nagrań w sprawie molestowania dziecka.
Dobrze, czekam, doczekać się nie mogę. A dlaczego ta pewna osoba dzisiaj nie puszcza? <laughs> Ta pewna osoba dlaczego nie puszcza dzisiaj? Nie siądzie i nie puści teraz, żeby się pośmiać?
Krótka odpowiedź.
Prawda wyjdzie na jaw, wpłacił 5 złotych, uszaty kłamko powiedz jak kobra wkładała Amelince palec w dupę, a ty patrzyłeś i powiedz widzom jak się i prawie umarłeś niedawno.
<laughs> O. Oj, <laughs> ale śmieszny donecik, dzięki za piątkę. A się wściekałem, co?
Wiem.
Wow. <laughs>
No, kobra, po tym przybitym tonie głosu nie widać, żeby było ci do śmiechu. No ale cóż, najgorsze dopiero przed wami.
Nie od dziś ich znam.
Bo się wściekają. Co? Trzymaj tak dalej. Trzeba widzowie powstać i mu klaskać. Dla niego. Bo chociaż zarabiam. <laughs>
Bo się boisz, że jego będą.
Za takie pomówienie sprawy molestacji dziecka to są... Tak, ja wiem o tym.
Wpłacił 5 złotych, widać, że się boisz i srasz po gaciach, pójdziecie siedzieć za molest córki, sprawa jest w toku, szczególności zboczona kobra, Amelina zburzona po całości.
Nazwę. No jakoś ten dolek taki śmieszny, chłopie.
Doktor Żylak wpłacił 5 złotych, co jest gorsze Tiger, znęcanie się nad zwierzętami czy wkładanie własnej córce palce w odbyt miesiącami?
Teraz się wściekają.
Sprawa jest w toku i gośce grozi za to.
Ale się wściekacie, jest, gimbusy, frajerzy, jest, ale się wściekacie.
Łobabem.
Łobaben.
Pięknie, Bonzo, wyzywać ludzi od gimbusów, od frajerów, a samemu spierdalać we wakacje przed dziesięciolatkami na rowerze. Piękne jest to życie zaburzonego prawie 40-letniego uszatka, który boi się własnego cienia.
No, śmiało, śmiało.
Coś wam powiem, nie od dziś was znam i nie od dziś wiem o tym, że lubicie takie prowokacje. Myślicie, że ja jestem głupia i naiwna?
Nie komentuj, bo tylko, wiesz, najgorzej jest gadanie Nie, no to nie tego, to ja na tym zarabiam.
To będą dalej wydawać pieniądze. O, więc dlatego ja to robię.
No to nie komentuj, tylko nie.
Niech wydają pieniądze.
Nie komentuj, to mówisz dzięki za piątkę, śmiejesz się z tego i tyle.
O proszę, zaczyna się już uciszanie kobry, żeby nie powiedziała paru słów za dużo. Czyli jednak prawda, były takie sytuacje.
Bo ich to rozpierdala ich, że się z tego śmiejesz, teraz z tego się śmiejesz. Nie komentuj, bo to nie ma sensu. Korzystny jest teraz dla nas, bo pasek się wypełnia. Donatowy. Co, ciśnie wali na dekiel przy holku? No dawaj! Może do północy... Czekajcie. Do północy może cel wykonamy. I następne cele są, które no są ciekawe. <laughs> Dzięki, Pabianie, dzięki za piątkę.
Pod tego. <laughs> Dzięki, chociaż zarobiłem. Dzięki za piątkę! Wow, następna piątka poleciała. <laughs>
Małgorzata Trynkiewicz wpłacił 5 złotych. Kobra, trzymaj się. To twoje dziecko i nikt nie powinien cię osądzać. Każda matka wie, co jest dobre dla swojego dziecka. Trzymaj się, kochana.
No, dzięki za piątkę. Pozdrawiam mamę małej Madzi z Sosnowca i Mariusza Trynkiewicza. Bierzemy z was przykład i w przyszłości będziemy tacy jak wy dla dzieci. O, miło, miło, że bierzesz przykład od nas. Bardzo miło. Pozdrawiam tutaj. Aspes, już nie wysyłać donate'ów? <laughs> Dzięki, chociaż zarabiam na stronę pieniążki. Tuż, tuż do biurka się kończy.
O, jak dobrze. Drodzy widzowie i fani, mam nadzieję, że miło Wam się oglądało ten odcinek i mam nadzieję, że wyciągniecie wnioski pewne z tego wszystkiego, co tu widzieliście. Pamiętajcie, że karma wraca do wszystkich, a podobno to ja jestem karmą. Buziaczki!